Pozwolę sobie zacząć od tych słów, które padły z twoich ust w ringu po walce. Ty nie zgadzasz się z tym werdyktem, no i powiedzmy sobie otwarcie, że nie jesteś jedyną, nie byłaś jedyną osobą w tej hali, która z tym werdyktem się nie zgadzała.
Ja, <laughs> szczerze mówiąc, uważałam może i nie miałam takiej inicjatywy, ale mój boks polega w większości na kontrę, na kontratakach i moim zdaniem te kontrataki były celniejsze, więc no jakoś nie czuję się specjalnie <laughs> przegraną. I tyle, co mogę powiedzieć. Nie widzę, jeżeli ostatnia walka, to mogę się zgodzić, że 5 ostatnich rund przegrałam, to według ostatniego sędzi, który powiedział 7-3, według jakiego 7 rund przegrałam, no to ja nie widzę i się z tym nie zgadzam.
Sasza, jak ogłaszano tę ostatnią punktację, to byłaś przekonana, że to jest na twoją korzyść? Bo my myśleliśmy, byliśmy pewni, że ogłoszą twoje zwycięstwo.
Ja też tak byłam pewna.
Bo to 7-3 to...
Tak, bo moim zdaniem, no mogłam przegrać, oczywiście jakieś ciosy dostawałam, ale proszę, ale nie 7 rund, to nie wiem jakim cudem.
Trzy pierwsze rundy na pewno, Sasza, były dla ciebie.
Moim zdaniem nie tylko pierwsze 3 rundy, <laughs> więc co ja mogę powiedzieć? Nie czuję się przegraną, po prostu.
A czułaś się w ringu pewnie, bo miałem wrażenie, że spokojnie kontrolowałaś tę walkę. Kontrolowałaś, boksowałaś na wstecznym, ale zadawałaś i w wymianach też wyprzedzałaś ją cały czas.
Tak, tak. Też uważam, że byłam celniejsza, więcej spotkaniowych ciosów. Czułam, że moja kondycja jest wystarczająco dobra, a nawet odwrotnie w ósmej nawet zauważyłam jakiś u niej spadek fizycznej formy kondycyjnej, więc zupełnie jeżeli porównać ostatnią walkę i tą walkę, to według mnie to jestem w tej walce wypadłam lepiej, więc moim zdaniem <laughs> zasługuję na zwycięstwo. No. Ale teraz mogę oczywiście wypowiadać i mówić to, co czuję. Obejrzę jutro walkę na spokojnie, może to się zmieni, ale według mnie wygrałam tę walkę.
To znaczy wychodzi, tutaj rozmawialiśmy, to Maćkowi Miśkiniowi wyszedł remis, bo tak, z tego co słyszałem, a tak w gronie dziennikarskim to wszyscy tak z 7 rund dla siebie mniej więcej mieli.
Moim zdaniem, jeżeli by to było tak, to to byłoby sprawiedliwie.
Sasza, rywalka była mocna, czułaś jej uderzenia?
Tak, czułam, ale z tego, co przypominam, to według mnie to na pewno czułam 3-4 ciosy z całej walki. Więc nie było to jakoś specjalnie. Odwrotnie czułam, że widzę i jest do zrobienia. No i tak mi <laughs> zostało to uczucie, więc na pewno może gdzieś w trzeciej rundy takie sierpy leciały, których mogła nie dopuścić, ale w całym końcówka uważam, że no znowu taki była celniejsza u mnie. Może tych ciosów nie było tak dużo, machaniny w powietrze, ale to, co biłam, no to bardziej trafiało z mojej strony.
No właśnie, gdy myślę o jej boksie w tej walce, to dwa słowa mi przychodzą na myśl. Lewy sierpowy, rzeczywiście to robiło wrażenie, przynajmniej jak się patrzyło na tę walkę i trzeba było jednak tę prawą rękę trzymać wysoko.
Prawą ręką, jeżeli by trzymała wysoko, to generalnie z prawej strony nic nie mam, żadnych siniaków i żadnych, więc na pewno z prawej strony mniej dostawałam niż dostałam z lewej. Więc generalnie mówię wam, że widziałam, że czułam, że trzy ciosy według mnie w ciągu całej walki dostałam, których poczułam i których można było uniknąć. Ale większość moich ciosów, które trafiałam na spotkaniowe, dlaczego sędzi ich nie widzieli i nie liczyli, bo ich było w priorytecie więcej niż jej.
To jest trudna sytuacja, bo tutaj jest wielka niezgoda z tym werdyktem, ale walka jest przegrana i pytanie, co dalej, bo wiemy już od promotora Mariusza Grabowskiego, że nie było tej klauzuli rewanżu.
<laughs> Co dalej? Dalej pewnie mój ranking w jakimś stopniu padnie w dół, więc żeby znowu skoczyć i być pretendentką Mistrzostwa Świata, to trzeba trochę więcej walk stoczyć, żeby znowu podejść bliżej do te walki o Mistrzostwa Świata i Europy. Więc teraz praca, praca, praca.
A ty masz w sobie taką determinację, żeby te walki toczyć dalej, no bo to rozumiem, że po takiej walce, po takim werdykcie można trochę stracić tego zapału.
No, ciężko mi teraz o czymkolwiek mówić, bo ja jestem na emocjach, jestem świeżo <laughs> po walce, więc zostawmy to po prostu odpowiedź na późniejszy czas.
Na gorąco.
Dziękuję.
Dzięki.
Dziękujemy.